Jest 2 stycznia 2026. Piękna zima. Jadę do kolegi Zdzicha, który ma dla mnie ciekawe tematy. Napisał mi takiego SMS-a.
To jest Porsche 924. Normalnie Porsche 924 nie robiło w cabrio, więc dogadali się z firmą Beber i oni zrobili tego tylko 600 sztuk. To też może być do sprzedaży.
No to fajna sprawa. Ty. Jaki tu jest silnik?
To jest silnik dwulitrowy, tak jak w Audi 100, 140 koni. I to jest 80 rok, to dokładnie to auto ma 45 lat. Ja jestem właścicielem około 20 lat, bo to kiedyś, wiesz, było zarejestrowane na mnie, na oldtimera i w Belgii oldtimer miał przegląd dożywotnio.
Ale numer.
I oni później, wiesz, zmienili przepisy, że teraz co 2 lata trzeba do 50 lat. I ja się wkurzyłem i zdałem tablicę.
A to było na belgijskich, ale ogólnie to papiery jakieś masz na to.
Tak. Moje belgijskie papiery.
On jest otwarty?
Tak. To na liczniku, wiesz, ma coś niecałe setkę, ale czy to, wiesz, oryginalny przebieg, czy nieoryginalny, nie wiem, bo tu się licznik się kręci do stówy i później drugi raz się kręci.
To niech... Tak jak kiedyś we wszystkich starych samochodach.
No.
No to sportowe auto. A można by pod maskę zajrzeć?
Tak. To silnik na wtrysku.
Koła piętnastki.
Ja w takim stanie kupiłem, czekaj, tam, przepraszam, podpórkę podstawię, żeby nie trzymać.
No to będzie...
O. Nowy to jest alternator i były przejrzane hamulce. Tam klocki nowe, kłodziny, szczęki znaczy.
A to jest z tyłu szczęki, a z przodu klocki.
Tak, bodajże tak, bo to chłopaki.
A tak właśnie ten wtrysk mechaniczny jest tak jak w Audi.
Tak, bo to jest silnik Audisto.
Pamiętam, jak kiedyś miałem szrot, to do Audi te wtryski się sprzedawały. Popatrz, silniczek. Ty, a to od lamp jest, prawda?
No tak, posłuchaj.
Patrzę, silnik, <laughs> myślę sobie, silniczek, wycieraczek tutaj siedzi.
Tak, myśmy spróbowali odpalić, ale akumulatora nie ma. On tu ostatnio stał, chyba za 3 lata nie było palony.
Nie?
Przedtem zawsze ładnie paliło.
Ty, ale blachowo to ładny jest, rozumiesz? Ty go robiłeś?
Nie, ja to w takim stanie kupiłem taką...
O kurczę, to naprawdę trzyma się super.
Ale to jest blacha, to nie dzisiejsza blacha, to jest tu... To jest taka blacha, że...
No piękny.
No.
Piękny, piękny. No to już zamknij maskę jeszcze z daleka. To nagram.
O, później go nakryję, przyjdę. Zaraz się odpalę 60.
No pięknie.
Tą...
O.
No super.